Spotkamy się na miejscu. Ja i Alex jeszcze porozmawiamy.
Dobra. Nie pozabijajcie się nawzajem. Będę was jeszcze potrzebować.
No, to co robiłeś przez cały ten czas?
Przyglądałeś się temu drzewu?
Widocznie w Dogtown nie ma normalnego kolumbarium, a ludzie muszą gdzieś zapalać świeczki zmarłym.
Problem jest taki, że zmarłych chuja obchodzą kwiatki i świeczki. Bo są kurwa martwi.
Nie gadaj. Też zapaliłbym ci taką świeczkę, gdybym miał jedną przy sobie.
Ech, może ja sam bywam sentymentalnym głupkiem. Kiedy patrzę na tych dwoje, na Rida i Alex, przeżyłem kiedyś coś podobnego.
No proszę. Johnny, który empatyzuje z obcymi ludźmi.
Jeżeli nawet jest tu przyjaźń, to zostanie zniszczona. Jak nie wczoraj, to dziś. Jak nie dziś, to jutro. Bo sami nie mogą się zdecydować, czy być przyjaciółmi, czy wykonywać rozkazy.
Och. Jedno z drugim wcale nie musi się wykluczać.
Wierz mi, nie bez powodu uciekłem kiedyś z woja. Pomyśl, ile razy można za kogoś przyjąć kulkę i wciąż mu ufać.
A jakie to ma znaczenie?
Podmień kogoś na państwo albo korporację. Ile razy możesz się poświęcić dla tych skurwysynów? Ile razy dasz do siebie strzelić za puste wartości? Spójrz na tych dwoje i pomyśl.
Dzień dobry, Dogtown. Mówi Kurt Hansen. Wkrótce minie 7 lat od dnia, kiedy zaczęliśmy budować tutaj swój dom. Przez cały ten czas próbowano się nas stąd pozbyć. Siłą, szantażem, pustymi obietnicami. A my wciąż tu jesteśmy i aż bierze mnie na wspominki. W trakcie ataku na miasto dostałem 3 rozkazy. Pierwszy. Zająć półwysep na południe od Burzowego Kanału. Zajęliśmy. Drugi. Utrzymać posterunki. Utrzymaliśmy.
Trzeci, wycofać się. Takiego kurwa wała. To był ostatni rozkaz. Wiecie czemu? Popatrzcie na kanał. Za dnia robicie tam brąza, a nocą odbieracie towar. Sielanka. Można dopalić fajkę i strzelić kiepem na drugą stronę. Doleci. Ale coś wam powiem. 7 lat temu ten kanał był szerszy i strzelało się czymś innym. Stan to był fajny chłopak z południa. 2 metry chłopa. Marzyła mu się kariera taneczna, a skończył w desancie. Nie zawsze możemy wybierać. Tamtej nocy Stan biegł przede mną. Nagle zakręciło nim jak w jebanym balecie. Myślę sobie, Stan, nie teraz. Dopiero po chwili zobaczyłem wrogich snajperów. Joe, mechanik z Atlanty, dwójka dzieciaków. Emily, nasza saperka, złota dziewczyna. Karl, paramedyk, trochę pojeb, ale też byście go polubili. Celowo nie podaję ich stopni. Wolę pamiętać imiona. To długa lista, ale zrobiliśmy to. Wszystko, czego od nas żądano. A dowództwo postanowiło spłukać nas w kiblu. Was tam nie ma. To usłyszałem. I miałem już dość kłamstw. Minuta ciszy dla Stana i reszty. Nie, mam lepszy pomysł. Weźcie broń. Co tam to ma? Wyjdźcie na ulicę i oddajcie salwę honorową. Zasłużyli. Niech słyszą, że Dogtown żyje. Niech wiedzą, że tu jesteśmy. I że nigdzie się, kurwa, nie wybieramy.
Ty kurwiu!
Zastrzelcie go!